Hej, tutaj CraftTiller, a to jest nasz pierwszy odcinek nowych poradników o nazwie Jak sprytnie trollować. W pierwszym odcinku będzie dość prosty mechanizm do trollowania, jakim jest diament. O, już popsułem. Tak. Proszę. O, to cały urok tego tutaj diamenciku. Zobaczmy. Zobaczcie, na czym on polega. Tak, wgrałem sobie Too Many Items na potrzebę tylko tego poradnika, żeby nie było. Proszę. Jesteśmy jak normalny człowiek w jaskini, który nagle <gasps> diament na suficie, wydobędziemy go sobie, hurra! Otóż, to jest trik działający tylko na multi. Ja niestety teraz nie jestem, ale to jest tylko mechanizm przedstawiający tą oto czynność. Jesteśmy zwykłym górnikiem, który właśnie wydobył sobie diament. A teraz jesteśmy trollem, który was troluje. Ktoś tutaj sobie stoi, pięknie, nie może wydobyć diamentu. Łe, łe, łe. Jak widzicie, mechanizm jest prosty. Odpalamy dźwignię, wszystko się chowa. Pamiętajcie, żeby zawsze dźwignia była włączona. A teraz wam przedstawię, jak coś takiego zmontować, wybudować. Rzeczy, które będą nam potrzebne, to kamienie, ponieważ są one najczęściej spotykane w jaskiniach. Czerwony kamień, czyli redstone, wtórnik, czyli redstone repeater, dźwignia, nie może być przycisk, absolutnie nie przycisk. Ruda diamentu bądź żelaza, złota, węgla, lepki tłok koniecznie. I to mamy wszystkie nasze materiały. Teraz przejdźmy do wybudowania. Pierwszą rzeczą będzie postawienie dwóch oto klocków, na których będzie się znajdowała dźwignia. Następnie kładziemy dwa klocki za nią i dajemy tam redstone. Jak widzimy, wszystko pięknie działa. Następną rzeczą będzie położenie redstone'a do góry. Do tego będziemy potrzebowali właśnie redstone repeatera. Następną rzeczą będzie położenie pistona. Pamiętajcie, że piston zawsze rozsuwa się na dwie kratki. Sprawdźmy, czy działa. Oczywiście mechanizm działa. Teraz kładziemy na to naszą rudę jakiegoś materiału. Sprawdźmy, czy teraz będzie możliwość wydobycia diamentu, gdy mechanizm jest wyłączony. Tak widzicie, jest to niemożliwe, nawet kilof nam tam nie dosięga. Gdy będzie włączony, dosięga.
Następną rzeczą będzie zakrycie całego oto mechanizmu. Bo gdy będzie go widać, cały urok mechanizmu zniknie. No chyba że gracie z takimi osobami, które po prostu nie znają się, co to jest redstone. Mam nadzieję, że takich osób nawet nie znacie. Ja teraz go pięknie przykryję. Pamiętajcie, że zawsze, jeżeli już chcecie zakryć cały oto mechanizm, warto jest nie przejmować się estetyką zakrycia, ponieważ w jaskiniach często można spotykać takie oto nierówności. Jest to jeden z pierwszych odcinków, znaczy poradników, jak sprytnie trollować, ale o tym już mówiłem, przypomnę jeszcze raz. I uwaga, niektórzy już mogą teraz pomyśleć, że to już jest koniec całego mechanizmu, ale nie. Zostaje nam jeszcze zakrycie całego pistona. Na potrzebę tego schowam piston. I teraz można zrobić tak, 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 tak. I już niestety byłby koniec. Gdyby jeszcze jakaś mądra osoba to zauważyła. Jak widzicie, gdy rozsuniemy piston, nasz końcówka pistona będzie widoczna, więc zawsze zakrywajcie to na 2. I oto wygląda nasz mechanizm. Sprawdźmy. Jest włączony, więc da się wydobyć diament. Będzie wyłączony. Nie można go wydobyć. No chyba że ktoś się o tak podsadzi. A wtedy będzie trollem. <laughs> Zawsze można sobie jakoś sprytnie obudować wejście do tego, żeby nikt was nie widział. Niestety nie pokażę wam tego triku na serwerze multiplayer, ponieważ nie mam na tego czasu. Mam nadzieję, że pomogłem wielu z was pomóc trollować ludzi. Hehe. Jeżeli pomogłem jeszcze w jakiś inny sposób, dodawajcie ten film do ulubionych, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i komentujcie. Jeżeli chcecie więcej takich poradników, dawajcie mi subskrypcję. Ja się z wami żegnam. Byłem CraftTiller i spadam na dół.